Witajcie moi drodzy, z tej strony LEGO Fanka. Zawsze mówicie, a otwierasz tylko jedną saszetkę na tych odcinkach, otwórz więcej, proszę bardzo, dwie. Mam już całą serię, także to będą takie dodatkowe. Tutaj Wam sklep życzy miłego dnia, a cena jednej saszetki to 15,99, 16, zależy od sklepu. To najpierw otworzymy sobie tą z miłego dnia, żeby ten dzień był naprawdę milutki. I tutaj będzie pijama Garmadonę. Proszę bardzo, otwieram na odcinku. Omawiać nie muszę, ze względu na to, że już kiedyś Wam o tej figurce opowiadałam. Linki w opisie. A jeszcze jest jedna figureczka. Tutaj proszę bardzo, rozcinam ta bez miłego dnia. Ta mi kosztowała 16 zł, tamta 15,99, kupowałam w innych sklepach. I tu też mamy Garmadona, jest to ta piąteczka, tu jest szesnasteczka. Jeśli powiecie, że popełniłam błąd i te figurki nie miały tak wyglądać, to powiem Wam, że nie popełniłam błędu i figurki miały tak wyglądać, ponieważ chciałam stworzyć tego Garmadona niczym z mecha lub rekina. Brakuje mi jeszcze tylko tej niebieskiej pelerynki, a także tutaj nie ma niestety nadruku, żeby był taki jak w smoku, ale przynajmniej będzie bardzo podobny, bo na razie nie planuję mieć żadnego zestawu z Garmadonem prócz tego upadku. A chcecie zobaczyć, jak wyglądają oryginalnie te figureczki, to Wam pokazuję. Tutaj mamy normalnego Garmadonka i tutaj tego Garmadonka w piżamie. Także dzięki Wam wszystkim za oglądanie, już znacie moje niecne plany i mogliście się troszeczkę przyjrzeć małej mieszance, także cześć!